Mamy już piękny miesiąc maj, pogoda coraz ładniejsza i skłania do snucia przyjemnych opowieści. Niestety przyjemną nie jest opowieść o rakiecie, którą znalazł przygodny turysta w lesie pod Bydgoszczą. Jak donoszą media, rakieta CH-55 produkcji rosyjskiej spadła w grudniu, ale dopiero teraz zrobiło się o niej głośno. Na szczęście nie była uzbrojona w głowicę bojową i jak podkreśla generał Waldemar Skrzypczak, prawdopodobnie służyła jako wabik zabezpieczający rakietę z głowicą bojową.
Rosjanie prawdopodobnie, tak sądzę, używają tego typu rakiet, które są wypełnione masą bitumiczną, mówię o głowicach tych, które nie są jądrowymi, po to, żeby mylić system obrony przeciwlotniczej, obrony powietrznej Ukrainy. Mnogość rakiet powoduje to, że system ma bardzo ograniczone możliwości zwalczania rakiet. Jeżeli leci rakieta bojowa i obok niej leci rakieta wypełniona masą tą mylącą, znaczy tą masą zastępczą, wagową jakąś, no to jeżeli się uda Rosjanom zmylić system i rakieta poleci do tej rakiety z wagowym ładunkiem, to ten bojowy doleci do celu. I temu to służyć. To jest takie, bym powiedział, Rosjanie często używali tak zwanych wabików i być może to był jeden z wabików, który miał zmylić czujność i sprawczość systemu obrony powietrznej armii ukraińskiej.
Wszyscy zastanawiamy się, jak to było możliwe, aby taka rakieta przeleciała przez duży obszar naszego kraju, spadła do lasu w grudniu i nikt z odpowiednich służb jej nie namierzył, choć poinformowano, że jej lot był kontrolowany. W tej sprawie zabrał głos minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Natychmiast po uzyskaniu wiadomości, że znaleziony w Zamościu pod Bydgoszczą obiekt może być rosyjskim pociskiem manewrującym, poleciłem wszczęcie kontroli w dowództwie operacyjnym, które zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny odpowiada za zadania związane z ochroną granicy w przestrzeni powietrznej. Dziś zapoznałem się z wynikami kontroli. Ustalono, że 16 grudnia podległe dowódcy operacyjnemu Centrum Operacji Powietrznych otrzymało od ukraińskiej strony informację o zbliżającym się w stronę polskiej przestrzeni obiekcie, który może być rakietą. Nawiązano współpracę ze stroną ukraińską oraz ze stroną amerykańską. Właściwie uruchomiono procedury współpracy sojuszniczej. Podwyższono gotowość bojową naszych środków dyżurnych. W powietrze poderwano dyżurne samoloty polskie i amerykańskie. Obiekt był odnotowany przez polskie naziemne stacje radiolokacyjne.
Ustalenia kontroli jasno wskazują, że działania Centrum Operacji Powietrznych były prawidłowe. Centrum Operacji Powietrznych poinformowało w meldunku przełożonego, czyli dowódcy operacyjnego, o niezidentyfikowanym obiekcie, który pojawił się w polskiej przestrzeni powietrznej. Zgodnie z ustaleniami kontroli, dowódca operacyjny zaniechał swoich instrukcyjnych obowiązków, nie informując mnie o obiekcie, który pojawił się w polskiej przestrzeni powietrznej, ani nie informując Rządowego Centrum Bezpieczeństwa i innych przewidzianych w procedurach służb. W sprawozdaniu operacyjnym dowództwa operacyjnego z dnia 16 grudnia, które otrzymałem, znalazła się informacja, że w dniu 16 grudnia nie odnotowano naruszenia ani przekroczenia przestrzeni powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej, co jak później się okazało było nieprawdą. Jednocześnie ustalenia kontroli jasno wykazały niepodjęcie wystarczających działań przez dowódcę operacyjnego w zakresie poszukiwania obiektu. Na miejsce skierowano jedynie patrol policji, a poszukiwania za pomocą śmigłowca przeprowadzono dopiero w dniu 19 grudnia. Do poszukiwań nie włączono żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej pełniących dyżury. Po 19 grudnia całkowicie zaniechano poszukiwań. Stanowczo dementuję informacje, które pojawiły się w mediach o tym, że odmówiłem zlecenia poszukiwania obiektu oraz skierowania na miejsce dodatkowych żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Po pierwsze, taka prośba nigdy nie została do mnie skierowana. Gdyby tak było, oczywiście wyraziłbym zgodę, co zawsze robię w takiej sytuacji. Po drugie, dowódca operacyjny zgodnie z obowiązującymi w Wojsku Polskim procedurami jest zobowiązany do samodzielnego uruchamiania takiego poszukiwania, co niejednokrotnie było przez niego realizowane. Podsumowując ustalenia kontroli, procedury i mechanizmy reagowania w takiej sytuacji zadziałały prawidłowo do poziomu dowódcy operacyjnego, który nie wywiązał się właściwie ze swoich obowiązków. Największe uchybienia stwierdzono w zakresie meldowania o zdarzeniu i podjęciu działań poszukiwawczych.
Sprawa niby jest wyjaśniona, ale gdyby ta rakieta była uzbrojona w głowicę bojową z ładunkiem nuklearnym, to zapewne wyjaśnienia ministra Błaszczaka nie byłyby już potrzebne. Niech to będzie otrzeźwienie dla tych, którzy mają strzec polskiego nieba dzień i noc, godzinę po godzinie, minutę po minucie i sekundę po sekundzie.